Wołodymyr Zełenski broni nie tylko suwerenności swojego kraju, życia swoich obywateli i tu się rozwija. Kochana, propaganda proukraińska zostaw dla siebie albo dla tych, którzy chcą to wierzyć. Pan Zełenski niech broni swojego kraju, mojego kraju nikt nie atakuje. Putin nie robił żadnych gróźb pod adresem mojego kraju, z wyjątkiem w odpowiedzi na groźby z naszej strony. Tak? Także niech pan Zełenski lepiej zajmie się swoimi bogactwami, dlatego że jest proste. Biedny aktor, multimilioner. W międzyczasie pozycja aktora i prezydenta. Jeżeli masz kilkaset milionów, a wystartowałeś z zera, to znaczy, że jesteś skorumpowanym okradaczem własnego narodu. Koniec wywodu logicznego, droga pani. Zmieńcie prezydenta, usuńcie banderowców i przyklęknijcie przed polskim narodem i podziękujcie z pokorą, ze skinioną głową za pomoc, którą żeście otrzymali, za domy, które żeśmy wam otwarli, za pomoc, którą żeśmy wam wysłali. Żadnych aroganckich wybryków, droga pani. Nikt za mnie, kurwa, na Ukrainie nie broni mojego kraju. Jestem w NATO, stoi cała moc NATO za mną. Żaden Putin, który nie może sobie poradzić z Ukrainą, nie zaatakuje NATO, droga pani. Zełenski zainwestował w banderowców i teraz ma problem. Ma problem. Co to są europejskie wartości? Nihilizm, Barbara, nihilizm. Zeszliśmy do poziomu bydła i promujemy banderyzację Polski. My, Słowianie zachodni, nie jesteśmy wschodnimi Słowianami. Odłączyliśmy się kulturowo od nich setki lat temu, jak nie tysiąc. Ukraina, Białoruś, Rosja to wschodni Słowianie. Niekoniecznie to samo co my. Mamy inną kulturę, inną historię i powinniśmy o nią walczyć i dbać. Tam dwa narody, bardzo podobne językowo, kulturowo, walczą ze sobą metodami, których Polak się kiedyś brzydził. Przynoszą te wartości do nas, do kraju. Banderyzacja naszego kraju się rozpowszechnia, moi drodzy. To też musicie uważać na to, żeby się nie ściągnąć do tego poziomu zbydlęcenia, które stosuje zarówno Ukraina, jak i Rosja do siebie nawzajem. Mordowanie jeńców, katowanie jeńców, kastrowanie jeńców, znęcanie się nad ludnością cywilną. Czy to jest cywilizacja łacińska, którą myśmy Polacy wyrastali? Nie. To nie jest nasza kultura, co tam się dzieje. Nie po to wstąpiliśmy do NATO, żeby teraz być wciągani do wojny z jakimś cywilizacją turańską, która jest cywilizacją dla mnie tak obcą, że ja nawet nie potrafię zrozumieć, o co tym bandytom chodzi, kiedy wzajemnie się wyżynają. Ja współczuję biednym Ukraińcom i współczuję biednym Rosjanom. Dlatego, że dwie kasty polityczne wysyłają swoich, jak nie Wagnerowców, to jakichś innych Azowców, rozumiecie, żeby się wzajemnie kastrowali, wyżynali, kurde, w imię czego? W imię czego, pytam się.
Nie byłoby problemu bankowości, o którym dzisiaj mówię, gdyby nie była tej wojny na Ukrainie, nie byłoby tak szybko tego problemu. Dlaczego? Dlatego, że drukarki papierowe produkują pieniądze dla żebraka z Ukrainy, który mówi tylko dej, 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 bo my walczymy za ciebie, za Zachód, za wszystko, za całą cywilizację. The fuck you are. Nie jesteś w Unii Europejskiej, nie jesteś w NATO. Just fuck off from us. Przestań żebrać, dogadaj się z Putinem. Decentralizacja Ukrainy jest dobra dla twojego narodu, ale nie dla ciebie, moi drodzy. Gdyby, powiem wam tak inaczej, gdyby Floryda się odłączyła od Stanów Zjednoczonych, państwo Florydy miałoby lepiej i jego obywatele mieliby lepiej. Nie wspomnę o Teksasie. Teksas, gdyby się odłączył, miałby lepiej. Ługańsk, Donieck, Krym, jak się odłączył, jest lepiej dla tych ludzi, niż jak byli pod butem banderowskim. Będzie lepiej. Dlatego, że na Ukrainie nie ma żadnej demokracji. Reżim Zełenskiego zlikwidował resztki demokracji, jest zamordyzm, zamordyzm, łapanki na ulicach, bieda, nędza, kurestwo. Skończyłyby się może fabryki finansowane przez globalistów, produkujące dzieci, kuźwa, gomać, drodzy moi, etc. Rozpad Ukrainy jest dobry dla Ukrainy. Dlaczego? Dlatego, że może nie będą gnębieni ludzie, którzy się urodzili w rosyjskich rodzinach i mówili po rosyjsku. Czy my gnębimy Ślązaków za to, że mówią po śląsku? Czy my gnębimy górali, którzy mówią po góralsku? Nie, pozwalaliśmy im mówić. Ale nie, Zełenski nie pozwolił, nie. Likwidacja rosyjskiego języka, likwidacja kultury rosyjskiej. Palicie nawet książki jak hitlerowcy, zgodnie z waszą kulturą, banderowcy. Już Dostojewski wam przeszkadza? Turgieniew? Tołstoj? Ja cię pierdzielę. Do jakiego stopnia zbydlęcenia można zejść? Kulturowego. Moi drodzy.